Zadanie piąte za trzy punkty. Wykażę, jeśli logarytm przy podstawie pięć z czterech jest równy a oraz logarytm przy podstawie cztery z trzech jest równy b, to logarytm przy podstawie dwunastu z osiemdziesięciu jest równy wartości takiego wyrażenia. Ok, mamy tutaj standardowe zadanie na dowodzenie. Po słówku jeżeli mamy założenia, tak, taka jest budowa twierdzeń, a po słówku to mamy tezę. Czyli tutaj mamy dwa założenia do wykorzystania. Założenie pierwsze, logarytm przy podstawie pięć z czterech to jest a, a z kolei założenie drugie, logarytm przy podstawie cztery z trzech to literka b. Teza do udowodnienia jest taka, że logarytm przy podstawie dwanaście z osiemdziesięciu jest równy wartości takiego wyrażenia. Ok, no jak udowodnić taką równość, taką tezę? Zaczniemy od prawej strony, ona jest bardziej rozbudowana i spróbujemy ją przekształcić do strony lewej. Czyli tutaj wszystkich działań na logarytmach, jakie nam się pojawią, spróbujemy uzyskać taki logarytm. No, czyli stosujemy prawa strona równości dwa a plus jeden przez a jeden dodać b. No i w pierwszym kroku może warto wstawić po prostu te a i b jako logarytmy, żeby wynik lewa strona też była logarytmem. No to wstawiamy dwa razy a, czyli logarytm przy podstawie pięć z czterech dodać jeden, a tutaj z kolei mamy logarytm przy podstawie no też pięć z czterech jako całość ma być pomnożony przez jeden plus b, czyli jeden dodać logarytm przy podstawie czterech z trzy. No i jakieś kroki tutaj do zrobienia. U góry w liczniku mamy mnożenie liczby przez logarytm. Można ją tutaj wrzucić tę liczbę do potęgi i to zrobimy. Czyli mamy krechę ułamkową, logarytm przy podstawie pięć, cztery do kwadratu to jest szesnaście. No i też może pomyślmy coś na przyszłość. Dodawanie jedynki do logarytmu jest kłopotliwe. Lepiej będzie, jak będziemy dodawali logarytm do logarytmu, jeżeli będą miały te same podstawy. Tutaj pierwszy logarytm ma podstawę pięć, więc podmienimy na jedynkę na logarytm o podstawie tej wspólnej. No i żeby się zgadzało, żeby nie oszukać, to musi być to logarytm z piątki. Bo taki logarytm jest równy dokładnie jeden. A to nam pozwoli potem w przyszłości tutaj zwijać te dwa logarytmy do jednego. Pierwszym logarytmem nic nie mogę zrobić, przepisuję go. I tutaj podobnie, zamiana jedynki na właściwy logarytm. Najlepiej ten sam, który jest tutaj, o takiej samej podstawie jak jest tutaj. Czyli jedynkę zamienimy na logarytm przy podstawie cztery z czterech. I to przepisuję. I działamy. U góry można zwinąć dwa logarytmy w jeden, bo mają te same podstawy. Przy dodawaniu trzeba pamiętać tylko o pomnożeniu liczb logarytmowanych. Czyli mamy logarytm przy podstawie pięć z szesnaście razy pięć, osiemdziesiąt. No i gdzieś tutaj osiemdziesiąt w tej tezie się pojawia. Jeszcze może nie w tym miejscu to trzeba, no ale już to nam sugeruje, że jest dobry kierunek. No i mamy tutaj logarytm przy podstawie pięć z czterech razy. I tutaj znowu dwa logarytmy wijamy, zwijamy w jeden. Logarytm o podstawie cztery z iloczynu dwanaście.
No i dwunastka też gdzieś tu w tej tezie występowała. Tutaj występuje jako liczba logarytmowana tego logarytmu w mianowniku, tu jako podstawa logarytmu. No ale jakoś już spróbujemy to ogarnąć. No dobra, co tu można spróbować zrobić? No, możemy skonfrontować te liczniki, miano-, licznik i mianownik ze sobą. Co je łączy? No właściwie na tym miejscu w liczniku mamy logarytm o podstawie pięć, a w tym miejscu mianowniku mamy też logarytm o podstawie pięć, więc spróbuję może rozbić ten ułamek, jakoś tak pogrupować na iloczyn dwóch ułamków, takich, żeby w jednym z nich było to, co łączy jakąś rzecz w liczniku w mianowniku. I tutaj, żeby nie oszukać, jeden przez logarytm o podstawie cztery z dwunastu. Ok, czyli mamy iloraz logarytmów o tych samych podstawach. Czyli do skojarzenia jest wzór na zmianę podstawy logarytmu. Gdzieś tu może sobie przypomnimy. Logarytm przy podstawie a z b to jest iloraz logarytmów o nowej podstawie, którą potrzebuje c, ale z takich liczb logarytmowanych w tym układzie B A. Rolę C grałoby tutaj właśnie to, co jest wspólne, czyli piątka, rolę B osiemdziesiątka, rolę A czwórka. Czy taki iloraz logarytmów można zapisać za pomocą jednego logarytmu w tej postaci. No to zapiszemy. Podstawą będzie A, czyli u nas to, co jest tutaj, cztery, a liczbą logarytmowaną będzie to, co jest tutaj, liczbą logarytmowaną osiemdziesiąt razy jeden przez logarytm po podstawie cztery z dwunastu. Mnożę logarytm przez liczbę, skoczę do licznika po prostu, czyli mamy logarytm po podstawie cztery z osiemdziesięciu przez logarytm po podstawie cztery z dwunastu. I tutaj znowu iloraz logarytmów po tych samych podstawach, znowu przejście na jeden logarytm za pomocą wzoru na zmianę podstawy logarytmu. Czyli mamy logarytm po podstawie tej, która jest tutaj, tutaj, a tutaj z kolei mamy liczbę logarytmowaną osiemdziesiąt. No i tak naprawdę uzyskaliśmy ten logarytm, który trzeba było tutaj w tej tezie uzyskać. Czyli to jest lewa strona wzoru, co należało udowodnić.